Dzisiaj na kanale odcinek z Subnautica. Jeszcze tej gry nie nagrywałem, ale myślę, że może się wam spodobać. Dawno nie grałem, ale wiem, że trzeba tą gaśnicę. Ja kiedyś grałem w tą grę, ale dawno, no jakby, no nie grałem. Kiedyś. I dużo się zmieniło i niezbyt wiem, o co chodzi, więc też będę miał niespodzianki.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome.
Więc no.
This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
No to fajne.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Dobra. Tutaj się wychodziło.
Good luck.
Tak, tutaj się wychodziło. No tak. Trzeba by coś było zacząć.
The Aurora suffered orbital hull failure.
Tylko co?
Cause unknown. Zero human life signs detected.
Może tu ponaprawiać, jak się... Nie wiem, jak się naprawia. Jest tu coś do naprawy? Może w osobistych. Jest. Narzędzie spawawcze. Guma silikonowa, siarka i tytan. Tutaj proszę, jakbyście nie widzieli. Dzisiaj mam takie dziwne stanowisko, nie tak jak zawsze. Ponieważ mi się skończyły te baterie w kontrolerze i muszę siedzieć przy ładowarce. Więc trochę słabo, bo nie będziecie mieli takiej jakości jak przy innych odcinkach. Ale myślę, że moi widzowie nie będą wybrzydzać. A poza tym brakuje jeszcze tylko jednego subskrybującego. Co jest? Brakuje jeszcze jednego subskrybującego, abym zdobył ten, abym pokazał twarz, więc
Oxygen.
jeżeli chcecie, abym pokazał twarz, no to musicie się pospieszyć, bo macie jeszcze na to do dobicia 3 dni, więc jak chcecie, żebym pokazał twarz, no to musicie się spiąć i to bardzo.
Bo ja chyba ustalałem termin, albo tylko ze znajomymi, ale nie wiem. Nie wiem, jeszcze sobie zobaczę kolejne, znaczy poprzednie odcinki, to się dowiem. O, pad mi się właśnie odłączył, szybko podłączyłem. Myślałem, że to można rozbijać. To co? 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 Coś syczy. O!
Visiting sulfur deposits in the local cave systems.
Kurde. A, umieram. Nie. Nie, nie.
Sulfur is an essential component of the Reaper.
Nie, nie, nie. Tak szybko się to nie może skończyć. A, nie skończyło się. Muszę pamiętać o oddychaniu. Ja zbieram na razie siarkę i inne takie. Kurde, nie no. Już sam start, a straciłem więcej niż połowę HP, no. Słaby start. No tak średni, bym powiedział. I tu mam skrzynię, tak. Rozłożę sobie wszystko i zobaczę, czego potrzebuję. Gumę silikonową. Jak się robi gumę silikonową? Zlepek czego? Uff. Nóż survivalowy. Tytan. No to fajnie, że tytan. Tu, o, apteczka. Fajna zmiana akurat. Tego to kiedyś nie było. Czekaj, jak się odpalało ekwipunek, Bożu, bo ja już zapominam. Nie, nie. Ja już zapominam, jak się pala ekwipunek. Wiecie co, widzowie, ja chyba zrobię chwilowego stopa i nauczę się co i jak. A więc wróciłem po małej przerwie i się trochę douczyłem. Na moim innym serwerze starym. I w ogóle dowiedziałem się, że jak masz ten nożyk, ten nóż survivalowy, to możesz sobie zbierać glony.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Więc tak, musimy zebrać jeszcze jeden tytan. Mieć. Subcio. Te grzyby to chyba... Tak, te grzyby to można podnosić. To wezmę i skraftuję baterię kiedyś tam potem. O jest, tytan, let's go. O to chodzi. Tytan to ja mogę dostawać cały czas. <laughs> Tak mówię na początku pewnie, a potem to jak będę potrzebował czegoś innego, diamentu albo coś, to potem będzie czemu ciągle tylko ten tytan. No. Tworzę baterię. Ogniwo elektryczne.
New blueprint acquired.
I nowy crafting. I skaner. Tylko nie wiem, do czego to służy. Dobra.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
A, czyli mogę zeskanować siebie.
Self-scan complete.
Dobra. Mogę sobie wszystko tak skanować.
Vital signs normal. Continuing to monitor.
Dobra, przydatne, nie mówię, że nie. Ale czas znaleźć te glony. Na razie ich jeszcze nie ma. W ogóle żadnych glonów ja w pobliżu nie widzę. Musiał wejść tu. Na statek. Patrzeć z góry. A to co to? Co nade mną lata? Nie wiem, ale no... Nie widzę tu żadnych glonów. Raczej prędko to ja tego nie zdobędę. Jak już to w drugim odcinku. A jutro o 15:00, nie no, żartuję, wcześniej wrzucę odcinek. Myślę, że tak po 9:00. Ale nie wiem jeszcze dokładnie o której. A to co są chyba te glony? A to co to? Pływak ze skanu. Co? Co ty robisz?
Oxygen.
<gasps> Nie wiem, podnoszę to po prostu. Nie wiem do czego, ale podnoszę.
Zjedz coś. Ale co mam zjeść? Surową rybę? Można czy nie? Jest, jest, jest. Złapię. Ha, mam.
New creature discovered.
Rosnące wodorost. Ej, bo to jest ten, do jedzenia chyba. Jak dobrze pamiętam, to się jeść dało. Te wodorosty.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended.
Mnie interesuje to, co się błyszczy. <gasps> Oj, no dość szybko mi się kończy tutaj tlen. Podnoś, podnoś to. Podnoś to jest lekki.
New blueprint acquired.
Płyń do góry, bo nie mogę mieć śmierci już w pierwszym odcinku, no bo hello, no trochę głupio
Oxygen.
mieć zgon już na pierwszym odcinku. No więc już wiemy, gdzie są glony. Taki plus. A skoro wiemy, gdzie są glony, wiemy, gdzie płynąć na następny raz, jak będziemy ich potrzebować. No, wszystko pokażę. Cały ekran, jak to wygląda. Bo pewnie niektórzy znają tą grę, ale nie mam pewności. Tylko tyle powiem. Zasoby i tu. To jest ten, tak, guma silikonowa. Kraftuję ile się da tej gumy silikonowej, bo ona pewnie się potem przyda. Nie wiem do czego jeszcze, ale się na stówę przyda. Nie, nie mogę sztabki tytanu. Jeszcze coś w elektro... A, to. A.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Gotuję sobie to. To. Aha. Ludzkiej konsumpcji, tak? To fajne. I nie wiem teraz, co zrobić. Co wybrać? To od naprawiania czy tytan? Czy ten nożyk, znaczy się. Bo to wymaga tytanu i to wymaga tytanu.
Detecting increased local radiation levels.
Chyba robię to.
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
Sprzęt A, płetwy. Aha.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials.
Dobra, mogą się przydać. Płetwa, dobra. W następnym odcinku robimy butle do oddychania.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Szybki pasek wyboru. Cyk, cyk, moc. Naprawa. A więc widzowie, naprawiamy.
Life pod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
Jest. Teraz wszystko naprawiamy. W tym odcinku to będzie głównie na naprawianie. Co jeszcze tu można? Nie wiem. Co? Nie. Ja tu dawno nie grałem, ja zbytnio nie wiem, co można. A też już nie. Dobra, to napraw chyba mi się teraz nie przyda. Narzędzie naprawcze. Dobra. Jeżeli chcecie, aby jutro pojawił się odcinek z tej serii na kanale, zostawcie pod tym chociaż 5 łapek w górę. Wtedy będę wiedział, że chcecie kolejne części.
This is Aurora. Distress signal received.
Jestem co prawda mniej znanym youtuberem, ale dalej youtuberem.
Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours.
Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać.
Continue to monitor diagnosis and transmissions from other life pods.
Więc... Nie wiem też jak nazwać ten filmik. Myślę, że rozpoczęcie nowej serii. Jak chcecie, to też mogę zrobić odcinek ze Subnautiki. Znaczy nie ze Subnautiki, tylko z ARK Survival. Mi się już te gry mylą. A więc przy świetle księżyca zakończymy ten oto odcineczek. A więc widzimy się za niedługo. A do